Dzień dobry. Nazywam się Szymon Wąsowicz. Jestem matematykiem. Na kanale mojego bloga Być Matematykiem umieściłem playlistę, którą nazwałem Matura rozgrzewka. Znajdują się tam rozwiązania zadań maturalnych z matematyki, zarówno na poziomie podstawowym, jak i rozszerzonym. Zapraszam do oglądania. W tym filmie rozwiążę dwa zadania z rachunku prawdopodobieństwa. Pierwsze z poziomu podstawowego, a drugie z rozszerzonego. Rozpocznijmy od pierwszego zadania. Doświadczenie losowe polega na jednoczesnym rzucie symetryczną sześcienną kostką do gry i dwiema symetrycznymi monetami. Oblicz prawdopodobieństwo otrzymania na kostce liczby oczek podzielnej przez 3, a na monetach co najmniej jednego orła. Kostka symetryczna oznacza, że prawdopodobieństwo wyrzucenia każdej z liczb oczek od 1 do 6 jest takie samo i wynosi 1/6. Podobnie z monetą symetryczną prawdopodobieństwo wyrzucenia orła czy reszki jest równe 1/2. No więc najpierw zliczmy, ile jest zdarzeń elementarnych. Popatrzmy. Mamy tutaj tak naprawdę trzy rzuty. Pierwszy rzut kostką, drugi pierwszą monetą i trzeci monetą drugą. Więc na kostce możemy uzyskać 6 możliwych wyników, a na monecie 2 i na drugiej monecie też 2. Wobec tego będziemy mieli 6 razy 2 razy 2 zdarzenia elementarne, więc moc zbioru zdarzeń elementarnych omega to 24. I jakie są zdarzenia sprzyjające naszemu zdarzeniu? A to będzie zdarzenie, o którym mowa, że na kostce otrzymano liczbę oczek podzielną przez 3, a na monetach co najmniej jednego orła. Czyli jest to zdarzenie, o którym mowa. No więc popatrzmy, co możemy uzyskać na kostce. Na kostce możemy uzyskać 3 oczka lub 6 oczek. Natomiast na dwóch monetach, dwie monety. Chodzi nam o takie wyniki. Orzeł, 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 reszka i reszka, orzeł. Czyli trzy wyniki. Trzy możliwości.
No a na kostce mamy dwie możliwości. No razem 3 razy 2 równa się 6. A zatem liczba elementów zdarzenia A, czyli liczba zdarzeń sprzyjających zdarzeniu A, to 6. Prawdopodobieństwo zdarzenia A to moc A przez moc omegi, czyli 6 dzielone przez 24, czyli 1/4. I zadanie drugie. Dane są zdarzenia A zawarte w omega, B zawarte w omega, takie, że prawdopodobieństwo zdarzenia A równa się 2/5 oraz prawdopodobieństwo zdarzenia B minus A równa się 4/7. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A plus B. W zamieszczone niżej kratki wpisz kolejno pierwszą, drugą i trzecią cyfrę po przecinku nieskończonego rozwinięcia dziesiętnego otrzymanego wyniku. Rozpocznijmy od wyjaśnienia oznaczenia. To jest różnica zbiorów B i A. Czasami też oznacza się ją przez B minus A, takim ukośnym minusem. No więc zróbmy sobie symboliczny rysunek. Zdarzenie A, zdarzenie B. Więc gdzie na tym rysunku zaznaczyć zdarzenie B minus A? Zakreślę je tutaj na żółto. Dobrze. Więc to jest zdarzenie B minus A, które ma prawdopodobieństwo, zobaczmy tutaj do góry, które ma prawdopodobieństwo 4/7. Prawdopodobieństwo zdarzenia A, no to zakreślmy zdarzenie A, tu zakreślaczem zielonym. No więc trzeba się troszkę postarać, żeby to dosyć ładnie zakreślić, ale prędzej czy później to zrobimy.
I zdarzenie A ma prawdopodobieństwo 2/5. No więc widzimy, że zdarzenie A oraz zdarzenie B minus A wykluczają się. Zdarzenia A oraz B minus A wykluczają się. Czyli ich część wspólna jest zbiorem pustym. A razy część wspólna B minus A jest zbiorem pustym. Oznacza to, że prawdopodobieństwo sumy tych zdarzeń, prawdopodobieństwo A plus B minus A jest równe prawdopodobieństwu zdarzenia A plus prawdopodobieństwo zdarzenia B minus A, czyli 2/5 plus 4/7. No i ile to jest? Wspólny mianownik 5 razy 7 to 35. I teraz mamy 2 razy 7, czyli 14 plus 5 razy 4, 20. To jest równe 34 35. Ale zauważmy, że suma zbiorów A oraz B minus A równocześnie jest sumą A plus B. Zatem prawdopodobieństwo zdarzenia A plus B jest równe 34 35. Pozostaje jeszcze zakodować wynik. Na maturze możemy posługiwać się kalkulatorem prostym. Ja wobec tego użyję prostego kalkulatora Windowsowego i po prostu podzielimy 34 przez 35. 0, 971, 428. Więc w zadaniu należało wpisać pierwsze trzy cyfry nieskończonego rozwinięcia dziesiętnego tego ułamka, więc 9, 7, 1. 9, 7, 1. I w ten sposób nasze zadanie zostało rozwiązane. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do oglądania zawartych tam filmów i do zapoznawania się z materiałami z playlisty Matura Rozgrzewka. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnych filmach.